Takie zajęcia na akcji Lato to póki co wspaniała przeszłość. Tegoroczne będą wyglądały zupełnie inaczej i co ważne, do Bogatyńskiego Ośrodka Kultury w lato będzie mogło przyjść znacznie mniej dzieci niż zwykle. Trwają ustalenia, jak wakacje w mieście będą wyglądały.
Bogatyński Ośrodek Kultury planuje, jak co roku, akcję Lato dla dzieci ze szkół podstawowych. W pierwszej kolejności akcja Lato odbędzie się w Domu Kultury w Zatoniu od dnia dwudziestego dziewiątego czerwca i będzie trwać do dwudziestego czwartego lipca. Natomiast w naszej placówce w Bogatyni akcja Lato zaplanowana jest od dwudziestego siódmego lipca do dwudziestego pierwszego sierpnia. Obecnie jesteśmy w trakcie opracowywania regulaminu uczestnictwa w zajęciach oraz planów zajęć. Ze względu na sytuację pandemiczną w tym roku ilość osób, dzieci uczestniczących w akcji Lato będzie znacznie ograniczona. Szczególne informacje umieścimy wkrótce na stronie Bogatyńskiego Ośrodka Kultury oraz na Facebooku. Obecnie zawieszone są zajęcia w poszczególnych sekcjach działających w naszym ośrodku oraz w Ośrodku Kultury w Zatoniu. Jesteśmy obecni online na Facebooku z różnego rodzaju propozycjami kulturalnymi, takimi jak konkursy, przeglądy wokalno-muzyczne, zajęcia z plastyki, cykl programów pod tytułem Świat Kina.
Procedury i zalecenia stale są konsultowane z sanepidem, a szczegóły poznamy niebawem.